Stukam w kowadełko, tylko takie jest specjalne urządzenie i ten sygnał, który ma taki rytm tuk, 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 to jest wizytówka Polskiego Radia Katowice. Jest taka Światowa Unia Nadawców Radiowych, World Broadcasting Union, gdzie zapisane jest Polskie Radio Katowice, rok założenia 1927, sygnał rozpoznawczy uderzenia młoteczka w kowadełko. Związek z przemysłem, z ludźmi pracy, stąd Rozumiecie, co on mówi? Coś o garnkach mówi, coś o myciu. No, to jest taka śląska gwara i to nagranie ma ponad 50 lat. Ja teraz go przewijam do tyłu, dlatego jest taki śmieszny głosik. I gdybym Michała do tyłu puścił nagranie, też byś tak mówił. Bo kiedyś...
Niech pan puści.
No, tu nie mogę, bo tu jest inny zapis komputerowy, a tu jest tradycyjny na taśmie. Kiedyś nagrywało się głos na taką taśmę, dźwięk. Na szpulę właśnie. Na krążku jest taśma jednokrotnego zapisu. Ona była zapisywana na tej takiej błyszczącej stronie, chociaż po drugiej stronie jest blade. To znaczy, że gdyby włożyć w zęby, to tylko górna ścieżka odbierze głos. Stąd mówiło się kiedyś o dwuścieżkowych, czterościeżkowych magnetofonach. Tu jest czas, który mierzył czas audycji.
Najlepszy
A wokół to, co było kiedyś, stół realizatora, takiego pana Jacka, który powie, a ten mikrofon pracuje, ten mikrofon pracuje. Stary głośnik przedwojenny jeszcze. Odbiornik radiowy tak zwany lampowy. On tu jest napisany lampowy, tak jest. I popatrzcie, co wokół. To jest taka centrala dla radia Halo. Wchodzimy na to łącze i telefon był wykorzystany.
Lewą.
Lewą, czyli szedłbyś pod prąd jadącego z naprzeciwka samochodu, tak? I nie bałbyś się?
Nie, bo jakby widział, że jedzie jakieś auto, to bym się odsunął bardziej, bo tam jeszcze trochę jest do rentu.
Czyli ja nawet jak byłby róg, to wyszedłbyś tam gdzieś na bok, nawet do rowu byś się schował, żeby auto przepuścić.
Tak.
Bo życie ważniejsze.
Tak.
Czyli jeszcze raz powtórzę, którą stroną jezdni się idzie, jeśli nie ma chodnika?
Lewą.
Na pewno?
Prawą.
No nie, lewą. A widzisz, zawsze idziemy lewą stroną, właśnie po to, jak kolega powiedział, że gdy coś nadjeżdża, żeby mu ustąpić miejsca. Będziecie pamiętać, którą stroną się chodzi, jeśli chodzi o zmrok i o miejsce na jezdni, gdy nie ma chodnika? Którą stroną jezdni?
Prawą. Lewą.
Kto jeszcze tak uważa? Wszyscy. Będziesz wiedział, tak? A teraz powiedzcie mi, czy ktoś z was ma kurtkę z odblaskiem albo jakiś odblask przy butach, przy spodniach, przy tornistrze? Ty masz? Co masz?
Przy tornistrze mam odblaski.
Czyli ci widać z daleka, tak? Można dostrzec. O, widzę fajne buty też, tak.
I na butach. Na butach też mam.
A kto nie ma odblasku, niech się przyzna. O, jest parę osób. No niestety, odblaski się przydają. A to jest problem inny. Teraz ja tylko sprawdzę, czy się nagrało. Patrzcie, reporter nagrywał.
Dzień dobry. Wieczorem czasem wracasz gdzieś ze szkoły, z zajęć do domu?
I tak powstaje brudnopis nagrania. Brudnopis. Tak jak wypracowanie. Najpierw na brudno, potem na czysto. I w redakcji przy komputerze muszę to zmontować, obrobić, przygotować na antenę.
Nie ma chodnika. Jest ktoś taki w tej grupie?
Jak ty masz na imię? Bardzo ładnie mi odpowiadałeś. I wiesz, jak się zachować.
Którędy idziesz? Już jesteś w domu, tak?
Poznajesz się, to twój głos?
Nie.
No właśnie, najczęściej jest tak, że ten, kto mówi, potem nie poznaje swojego głosu.
Ma, to nieładnie tak się chwalić, ale ma wspaniały poziom.
Za szybą w studiu pan redaktor Marek Mierzwiak.
To znaczy, jesteśmy chrześcijanie, to są od naturalistycznych.
On jest gospodarzem tego programu. On sobie go przygotował wcześniej. Część rozmów jest nagranych.
Serdecznie zapraszamy. Przypominam, Galeria MM w Chorzowie, ulica Sienkiewicza 3.
Jak się zapali czerwone światełko, to wtedy on będzie mówił i to, co on powie na czerwonym światełku, będzie głosem z tego studia.
Co mi się podoba, że to
Oprócz tego są reklamy, muzyka i nad tym wszystkim czuwa Ola.
te wystawy nasze to jest jakieś wydarzenie.
Ilu artystów prezentuje tutaj swoje obrazy i do kiedy tę wystawę będzie można oglądać?
Popatrzcie na jej pracę i co się będzie działo.
Swoje prace prezentuje 18 artystów plastyków, członków stowarzyszenia.
To jest nagrane, to idzie w tej chwili z puszki, czyli z komputera.
W chwili obecnej stowarzyszenie ma 22 członków, więc nie wszyscy artyści zdecydowali się pokazać swoje prace.
Ona ma kilka komputerów, jak widzicie.
Wystawa trwa do 28 października.
Serdecznie zapraszamy. Przypominam, Galeria MM w Chorzowie, ulica Sienkiewicza 3.
Reklama.
Centrum Handlowe Załęże, 100 sklepów i hurtowni, outlet odzieżowy.
Nad wszystkim czuwa Ola.
To teraz może tak zaproszenia po reklamach. Co odbijesz tym sygnałem?
Teraz on mówi do Oli przez interkom. To nie wchodzi na antenie, tam lecą reklamy i muzyczka.
O, stylowy. Coś powiemy, jakieś zaproszonka i zagrasz i reklama następna, tak?
ASX otrzymał prestiżowe nagrody w testach bezpieczeństwa.